Cześć wszystkim, e, witam Was serdecznie z naszego żółtego dzisiaj studia Asseco. E, Ja jestem Martyna i jest dzisiaj z nami Piotrek. Piotrek wybrał się prosto z Wrocławia, był starterowcem, ale już nie jest starterowcem. Wiemy, że jesteście mocno zainteresowani naszym programem stażowym Asseco Starter i to właśnie dzisiaj Piotr przybliży Wam kulisy nie tylko tego programu, ale przede wszystkim tego, co może interesować Was najbardziej, czyli czym tak naprawdę potem się zajmujecie. Cześć Piotrze.
Cześć wszystkim. Cześć Martyna.
Bardzo nam miło Ciebie powitać. Dzięki, że się zgodziłeś odpowiedzieć na kilka naszych pytań. Już nie możemy się doczekać. Czy startujemy od razu?
No pewnie, lecimy.
No to Piotrze, jedziemy z pierwszym.
Szkoda czasu.
Powiedz nam, jak trafiłeś na program Asseco Starter. Liczą się tylko uczciwe odpowiedzi. Przyznawaj się.
No pewnie. Tutaj akurat przyznam, że to tak naprawdę był czysty przypadek. Pamiętam, że szukałem wtedy swojej pierwszej pracy komercyjnej w dziedzinie data science. No akurat natrafiłem na taką ofertę. Wydała mi się naprawdę bardzo przyzwoita, spełniała chyba wszystko tego, czego szukałem od, od takiego, od takiego stażu i po prostu nie zastanawiałem się, wysłałem C V, kliknąłem aplikuj i tak się zaczęła moja przygoda.
Co Cię tak zainteresowało? Czego poszukiwałeś w takiej ofercie? Przyznawaj się.
No tutaj akurat jeśli chodzi o sprawy data science, w ogóle o całą tą dziedzinę, to jeśli chodzi o stanowiska stażowe czy juniorskie, no nie jest z tym tak prosto. Dlatego tutaj akurat szczerze przyznaję, że oferta, która w ogóle pojawiła się na stronie i była skierowana dla, dla młodych, właśnie dla stażystów w tej konkretnej dziedzinie, o którą bardzo trudno, no to była dla mnie, można powiedzieć, idealna. Poza tym miała też przy okazji sporo benefitów płynących z samego programu, też w sumie wymagania, które posia-, musiał posiadać taki uczestnik. Myślę, że były dopasowane po prostu wtedy do, do mojej osoby i, i się nie zawahałem, żeby się na taką ofertę zgłosić.
Piotrze, udało się, przebrnąłeś przez proces rekrutacji. O tym trochę więcej opowiedziałeś nam w wywiadzie, którego linka znajdziecie dzisiaj pod tym materiałem, także możecie sobie przeczytać, jak to wszystko wyglądało. No ale na, tak naprawdę interesuje nas najbardziej, czym ty się zajmowałeś podczas tego stażu i co robisz teraz?
Okej. Hmm. No to jeśli sobie mm, dobrze przypomnę, to myślę, że dostałem naprawdę trudne zadanie, jeśli chodzi o, o stażystę, ponieważ my jako osoby, które zajmujemy się właśnie data science, nasz cały zespół w Asseco. No myślę, że szczycimy się na pewno takim produktem, jakim jest system wykrywania nieprawidłowości w zwolnieniach lekarskich. I moim zadaniem właśnie była próba podejścia do takiego problemu, czyli wcześniej moi koledzy z zespołu próbowali, tak jakby no, programowali taki system, wymyślali go, próbowali go w jakiś sposób, przy, można powiedzieć, powołać do życia, a ja dostałem bardzo podobne zadanie, czyli dostałem dane, dostałem tak naprawdę odpowiednie narzędzia. Oczywiście przy tym też bardzo dużą pomoc mojego zespołu, bo zawsze moi koledzy byli do dyspozycji i kiedy jakieś miałem jakieś trudności, czy, czy to jakieś wątpliwości, no to zawsze mogłem się do nich zwrócić. I mniej więcej to trwało tak przez, wydaje mi się, dwa pierwsze miesiące mojego stażu. Miałem takie swoje zadanie, przy okazji też oczywiście były inne zadania, niekoniecznie z tym związane, no jak to w każdym zespole, pojawiają się również inne obowiązki, ale to było moje główne zadanie, z którego myślę, że jestem naprawdę całkiem dumny. Wojtek troszkę, czyli mój tutaj przełożony, wrzucił mnie na głęboką wodę, ale myślę, że sobie poradziłem i bardzo mi się podobało.
Czy teraz dalej się tym zajmujesz?
Teraz się już tym nie zajmuję, ponieważ produkt jest już oddany i gotowy dla klienta, natomiast oczywiście na przestrzeni tego czasu pojawiły się nowe produkty i sprawy, można powiedzieć, którymi się zaczęliśmy zajmować. Wraz z koleżanką zespołu budujemy modele predykcyjne, przeprowadzamy analizę, analizę danych, czy to właśnie w Pythonie, czy to w R. Przygotowujemy się obecnie do prezentacji dla, dla klienta. No, myślę, że obszar całkiem, całkiem skomplikowany, ale na pewno zachęcający. Przede wszystkim bardzo dużo zadań programistycznych, analizy danych, modeli właśnie predykcyjnych, czyli wszystko to, co w data science najlepsze.
A jakie kompetencje macie w zespole? Y, Dzielicie się tymi zadaniami? Jak to wygląda? Jak wygląda ta współpraca u Was? Trochę wiem, że jest.
No myślę, że okej. Okay. Myślę, że to jest chyba największa zaleta tego zespołu, czyli jesteśmy bardzo różnorodni w zespole pod kątem wymiany informacji i umiejętności. Mamy oczywiście osoby, które specjalizują się w data science, tak jak na przykład, no może powiedzmy, że ja, no moja koleżanka, czy to na przykład Michał u nas w zespole, ekspert od tej, od tej dziedziny. Natomiast pojawiają się też osoby, które rzeczywiście przede wszystkim umieją dobrze programować, są deweloperami, architektami, to są na przykład, nie wiem, frontendowcy. Sam sobie nasz kierownik właśnie zespołu ma bardzo dużą wiedzę o kliencie, co możemy w łatwy sposób wykorzystać, żeby nasze tak jakby zadania realizować i, i wdrażać w życie, no bo to akurat wiedza o kliencie, o, o ich jego systemach jest bardzo, bardzo cenna. Poza tym myślę, że to, że się spotykamy bardzo często na daily, to w ogóle jest taka anegdota, że no nasze daily zazwyczaj trwa tyle, co burza mózgu w innym zespole. <laughs> Powinno trwać piętnaście minut, a my jeszcze czasem potrafimy po godzinę siedzieć codziennie i dyskutować o różnych tematach. Ale tak właśnie współpraca jest nawiązana między nami w zespole, że lubimy się po prostu wymieniać tymi informacjami, pomagać sobie wzajemnie, żeby być na bieżąco z tym, co się dzieje na, na projekcie i, i na pewno nikt nie pozostaje bez odpowiedzi czy, czy pomocy.
A jeżeli tutaj mówimy o tej pomocy, to Piotrze, gdybyś miał jakieś tipy swoje, takie wskazówki dla osób, które są zainteresowani stażem, co byś im podpowiedział?
Hmm. Myślę, że na pewno to, co, to, co ja chyba robiłem, żeby na taki, na taki staż, na taki program się dostać, tu przede wszystkim mówię o jednak ciężkiej pracy. Tutaj potrzeba swojego wkładu własnego. Polecam przede wszystkim realizować swoje własne projekty, które będą pogłębiać wiedzę. To jest bardzo, no może oczywiście nie odzwierciedla tego dokładnie, co, co robi się w pracy komercyjnej, ale na pewno pomaga łatwo się przystosować, kiedy przyjdzie się do takiej, do takiej pracy. Same w sobie na pewno czytanie książek. Tutaj też nie mówię, żeby codziennie maltretować się jakąś wiedzą i wkuwać, powiedzmy, nieograniczone ilości, których się nie da zapamiętać, ale na pewno ta systematyczna praca i, i pogłębianie swoich umiejętności będzie bardzo pomocna. No i przede wszystkim pracowitość, czyli trzeba być, być wytrwałym, no jednak sama dziedzina data science jest dosyć trudna. Zdaję sobie z tego sprawę, że niektóre pojęcia, czy to jakieś matematyczne, czy to właśnie jakieś analizy, no mogą przysporzyć ból, ból głowy, ale trzeba się po prostu nie zniechęcać i, i próbować.
Mm, Piotrze, a wiem, że wy dalej szukacie kogoś do swojego zespołu. Dalej to może trochę za dużo powiedziane, bo, e, liczba zgłoszeń, e, na wasze oferty przerosła nasze najśmielsze oczekiwania. Także super gratulacje, bo moi drodzy, macie szansę trafić do naprawdę super zespołu. E, ale powiedz nam, kogo wy poszukujecie, tak z waszej perspektywy?
Hmm. Hmm. No tutaj myślę, że muszę podkreślić, że to muszą być na pewno osoby ambitne, pracujące, którym rzeczywiście chce się posiąść jakąś wiedzę, mają naprawdę zapał do pracy, bo u nas, jeśli chodzi o jakieś naprawdę ciekawe zadania, nie jest trudno. Mamy, myślę, że bardzo interesujące obszary, w których każdy może znaleźć swoją jakąś rzecz dla siebie, bo tych zadań rzeczywiście jest dużo. Natomiast poszukujemy przede wszystkim osób, które będą pokazywały, że chcą się czegoś nauczyć. I to może tak brzmi sztampowo, bo tak się mówi, że to jest taka podstawowa, że zawsze szukamy osób chętnych do pracy, Ale myślę, że w naszym zespole to jest klucz, żeby komuś naprawdę chciało się zagłębiać w te tematy. Troszkę, co by nie powiedzieć, jednak te osoby z data science nazywane są czasem takimi jednak kosmitami, tam rzucamy pewnymi określeniami, które dla osób, które pewnie przyjdą na samym starcie, mogą się wydawać niezrozumiałe, ale tym się nie przejmować, to jest, to jest normalne, bo, bo każdy jednak zaczynał tak samo jak ja rok temu. To byłem dokładnie taką samą zieloną osobą, przychodziłem na te spotkania i naprawdę nie wiedziałem, o czym, o czym mój kierownik wraz z kolegami mówi, ale po, po jakimś czasie można naprawdę zagłębić się w tę tematykę i, i, i nadawać na tych samych falach. Więc myślę, że to jest podstawowy klucz. No i taka otwartość chyba do, do innych osób. My, my cenimy sobie bardzo to, że możemy wspólnie się komunikować, wymieniać właśnie tymi informacjami, nowinkami, więc osoby otwarte, pozytywne i, i te, które rzeczywiście mają ochotę pracować i, i są chętne się uczyć, na pewno będą bardzo mile widziane w naszym zespole.
Piotrze, no to powiedz nam jeszcze trochę, jacy wy jesteście, tak prywatnie, jacy jesteście w zespole?
Hmm. To jest, myślę, że zbiór bardzo różnorodnych charakterów, bo czasem mi się w sumie nie mieści w głowie, jak tak różni ludzie potrafią siąść na jednym spotkaniu i zacząć dyskutować na dokładnie ten sam temat, ale jednak z różnych perspektyw każdy na to patrzy, bo, bo każdy ma inne podejście, każdy ma, ma inny charakter. Jednak w naszym zespole znajdą się fascynaci tańca, znajdą się podróżnicy, znajdą się osoby, które na pierwszy rzut oka właśnie nie wydają się, że są takimi super śmieszkami, duszą towarzystwa, ale no właśnie takie, takie rzeczy wychodzą na, na wspólnych spotkaniach jakichś integracyjnych, taką osobę można naprawdę poznać, czy to właśnie na jakichś prywatnych rozmowach. I okazuje się, że te osoby poza tym, że są naprawdę geniuszami w swoich dziedzinach, to przy okazji mają jeszcze takie pasje właśnie jak taniec, jakieś, nie wiem, gotowanie, siłownia, wszystko tak naprawdę od góry do dołu, więc myślę, że każdy, każdy znajdzie w naszym zespole osobę, z którą będzie się w stanie fajnie porozumiewać i, i dogadywać.
Y, Piotrze, to ja w takim razie bardzo Ci dziękuję, że dałeś nam szansę lepiej poznać siebie i Wasz zespół. Serdecznie Was pozdrawiamy. Pozdrawiamy też Wojtka, którego dzisiaj wspomniałeś. Y, Dzięki Wojtek, pozdrawiamy Was bardzo serdecznie. Dziękuję Ci za wywiad. No i liczę, że do zobaczenia już wkrótce w powiększonym składzie.
Ja również bardzo dziękuję za wywiad. Cześć.
Dziękuję Wam bardzo. Cześć.